Rząd zapowiada nowy program mieszkaniowy, który podobno pomoże Polakom w zakupie własnego M, jednocześnie nie pompując zysków deweloperów i fliperów. Jak miałby działać rządowy program wsparcia i jakie będą realne skutki jego wprowadzenia dla rynku nieruchomości? Premier Polski i szef spółki Alphabet ogłaszają gigantyczną inwestycję w Polsce, a na konferencji pada absurdalna kwota pięciu milionów dolarów. Czego ma zatem dotyczyć ta inwestycja i czy mamy do czynienia z błędem w przekazie medialnym, czy faktycznie Google zainwestuje nad Wisłą tyle co nic? Tymczasem na rynku walutowym złoty bije rekordy, euro jest najtańsze od siedmiu lat, a Polska wyrasta na lidera wzrostu P K B w całej Unii Europejskiej. Zatem czy można już mówić o złotej erze naszej gospodarki, czy tylko o chwilowym odbiciu? Dokąd zmierzał pieniądz w tym tygodniu? Sprawdźmy to.
BizWeek. Cotygodniowy przegląd świata biznesu i finansów.
Cześć, tutaj Damian Olszewski i witam Was serdecznie w programie Praktycznie o Pieniądzach i informacyjnej serii BizWeek, gdzie co tydzień otrzymujecie dawkę najważniejszych wieści ze świata biznesu i finansów. Stałych widzów proszę więc jak zwykle o kredyt zaufania w postaci łapki w górę i ruszamy. Czas to pieniądz, więc zaczynajmy. Polski złoty bije rekordy, euro najtańsze od siedmiu lat. Mamy właśnie do czynienia z wyjątkowym epizodem siły polskiej waluty. W ujęciu nominalnym złoty ostatni raz był tak mocny w kwietniu dwa tysiące osiemnastego roku. Ale jeśli spojrzymy na siłę naszej waluty w ujęciu realnym, czyli z uwzględnieniem inflacji u nas i w strefie euro, to mocniejszy był tylko raz w dwa tysiące ósmym roku. Złoty umacnia się już od kilku tygodni i aby lepiej zrozumieć faktyczną siłę waluty, warto zaglądać do wskaźnika R I R, bo pokazuje on dużo więcej niż sam kurs walutowy. W środę kurs euro względem złotego spadł do czterech szesnastu i w momencie pracy nad tym filmem utrzymuje się na podobnym poziomie. Z czego więc wynika nagła siła złotego? Po pierwsze, N B P wciąż trzyma się polityki wysokich stóp procentowych, a prezes Glapiński jasno zaznaczył, że obniżek raczej nie zobaczymy przed końcem dwa tysiące dwudziestego piątego roku.
Na koniec roku przewidujemy inflację prawie identy- no identyczną jak w końcu zeszłego roku. No to nie jest sytuacja, że ktoś, nie wstydząc się swojego zawodu i wykształcenia, może zgłosić obniżkę stóp procentowych w tym momencie. A takie nawoływanie czasem widać.
To oznacza wysoki dysparytet stóp procentowych względem innych krajów, a to jak magnes przyciąga zagranicznych inwestorów.
Po drugie, w konsekwencji mamy solidny napływ kapitału zagranicznego do Polski. Inwestorzy coraz chętniej kupują polskie obligacje, a także aktywnie wchodzą na naszą giełdę. Skutki widzimy choćby w historycznych rekordach W I G u. Dodatkowo widać wzrost zainteresowania rynkiem pieniężnym. Po trzecie, rosną nadzieje na zakończenie wojny na Ukrainie, dzięki czemu w ostatnich dniach rynki pozytywnie zareagowały na te doniesienia. Jeśli faktycznie dojdzie do porozumienia, to napięcia geopolityczne wokół naszego kraju mogą znacząco się zmniejszyć, a to mogłoby jeszcze bardziej umocnić złotego. Nawet jeśli do tego dojdzie, aczkolwiek tutaj myślę, że jeszcze trochę czasu upłynie, zanim wypracujemy warunki zakończenia wojny, to i tak obecny kurs złotówki i dolara uważam raczej za przejściowy. Podobnie jak wtedy, gdy euro kosztowało cztery pięćdziesiąt. Teraz mamy do czynienia z odbiciem w drugą stronę, ale za jakiś czas zapewne wrócimy do stabilnego poziomu w okolicach czterech dwudziestu pięciu czy czterech trzydziestu. Aczkolwiek jest to oczywiście moja subiektywna opinia, a nie rekomendacja inwestycyjna. Analitycy także podkreślają, że nie spodziewali się takiego obrotu spraw, a w przypadku pojawienia się jakiegoś triggera dobra passa może się odwrócić. Dlatego może właśnie jest to dobry moment, aby skorzystać z obecnej sytuacji i stworzyć własną rezerwę walutową na gorszy czas. Kurs wydaje się naprawdę korzystny, a jak pokazuje historia, taki kurs euro do złotego jest raczej chwilowy. Sam dokupuję więc trochę euro, aby zwiększyć własną rezerwę w twardej walucie. Polska liderem wzrostu P K B w Unii Europejskiej. Jak wypadamy w najnowszym rankingu? W piątek Eurostat opublikował dane dotyczące wzrostu P K B w Unii Europejskiej, gdzie póki co zajęliśmy pierwsze miejsce. Według Eurostatu polskie P K B rośnie bowiem rok do roku o trzy przecinek siedem procent. Tuż za nami uplasowała się Litwa z wynikiem trzy przecinek sześć procent oraz Hiszpania z wynikiem trzy i pół procent. Powyżej trzech procent rosła jeszcze tylko gospodarka Bułgarii. Jeśli natomiast spojrzymy na wzrost P K B kwartał do kwartału, to znowu mamy powody do zadowolenia. Tym razem musieliśmy jednak uznać wyższość Portugalii, która z wynikiem jeden przecinek pięć procent wyprzedziła nas o włos. Polska zajęła więc drugie miejsce w tej kategorii z rezultatem jeden przecinek trzy procent wzrostu. Co ciekawe, żaden inny kraj w Unii Europejskiej nie przekroczył nawet jednego procenta. A nie, przepraszam, w tej kategorii znalazła się Irlandia, ale na minusie jeden przecinek trzy procent. Również Niemcy i Francja odnotowały recesyjne wyniki ze spadkiem gospodarki odpowiednio o zero przecinek dwa procent i o zero przecinek jeden procent kwartał do kwartału. Warto podkreślić, że nasza pozycja jako lidera całej stawki może być chwilowa, bowiem Eurostat nie uwzględnił jeszcze danych z sześciu krajów, w tym Malty i Chorwacji. A co istotne, Malta wcześniej deklasowała rywali, notując wzrost P K B powyżej pięciu procent, Natomiast Chorwacja przebiła barierę czterech procent. Czyli w najgorszym wypadku spadniemy najprawdopodobniej na trzecie miejsce. Mimo wszystko podium w tej kategorii jest raczej pewne, a nasza gospodarka wciąż ma się całkiem nieźle. Tego samego niestety nie mogą powiedzieć ani Niemcy, ani Austria. Ich P K B skurczyło się w tym samym czasie o zero przecinek dwa procent, czyli nasi zachodni sąsiedzi odnotowali spadek zarówno w kategorii kwartał do kwartału, jak i rok do roku. Razem z Estonią, która odnotowała spadek o zero przecinek jeden procent, to jedyne kraje w całej Unii Europejskiej, które zaliczyły minusową dyspozycję gospodarczą. W całej strefie euro P K B wzrosło o zero przecinek dziewięć procent, a w całej Unii Europejskiej o jeden przecinek jeden procent. Warto wspomnieć, że dzisiejsze dane Eurostatu trochę różnią się od tych, które w czwartek podały polskie media, powołując się na G U S. Według G U S nasze P K B w czwartym kwartale wzrosło o trzy przecinek dwa procent rok do roku, a Eurostat pokazał natomiast trzy przecinek siedem procent. Skąd zatem ta rozbieżność? To oczywiście kwestia metodologii. Eurostat podaje dynamikę P K B wyrównaną sezonowo, a u nas częściej mówi się o danych niewyrównanych, czyli nieskorygowanych między innymi o różnicę w liczbie dni roboczych. Najważniejsze natomiast, że nasza gospodarka odnotowuje spory wzrost i znów budzi zainteresowanie zagranicy. Między innymi właśnie dlatego firmy takie jak Google chcą zainwestować u nas gigantyczne pieniądze i takie wieści przynosi nam właśnie ten tydzień. Rząd ogłasza gigantyczną inwestycję Google w Polsce, ale nie obyło się bez kontrowersji. Rok przełomu, tak rząd nazwał swoją nową strategię opartą na sześciu filarach, w których jednym z nich jest właśnie nowoczesna technologia. W ramach tego premier zapowiedział, że wkrótce odwiedzą nas szefowie Google i Microsoftu i w tym konkretnym przypadku dotrzymał słowa, przynajmniej połowicznie. We wtorek w Warszawie pojawił się Sundar Pichai, C E O spółki Alphabet, a efektem tego spotkania było niemałe zamieszanie w przekazie medialnym. Mianowicie podczas konferencji padła kwota inwestycji w wysokości astronomicznych pięciu milionów dolarów w ciągu pięciu lat. Czyli mniej więcej tak oszałamiająca skala inwestycji, że Google mogłoby sobie kupować, niech pomyślę, jedno mieszkanie na Złotej czterdzieści cztery raz do roku.
W ten sposób przyczynimy się do wzrostu e, polskiego P K B o osiem procent. Będziemy również rozszerzać nasze programy szkoleniowe, które docelowo mają objąć ponad milion Polaków. To są programy szkolenia w zakresie umiejętności cyfrowych. Na najbliższe pięć lat przewidzieliśmy w tym celu pięć milionów dolarów.
Bardzo się cieszę na tą współpracę, panie premierze.
pięć milionów dolarów, czyli cały milion dolarów rocznie. Jak łatwo się domyślić, internet aż się zagotował i kompletnie wyśmiał te zapowiedzi. Zresztą nie tylko politycy, ale i media ochoczo podchwyciły te informacje. Nie ukrywam, że z mojej perspektywy ta kwota wydawała się tak abstrakcyjna, że czekałem na jakieś sprostowanie. Przecież wyobraźcie sobie, że szef Alphabet Sundar Pichai w dwa tysiące dwudziestym drugim roku zarobił dwieście dwadzieścia sześć milionów dolarów, czyli jakieś czterdzieści pięć razy więcej niż jego firma miałaby triumfalnie zainwestować w Polsce przez pięć lat. Brzmi absurdalnie, prawda? Tym bardziej, że jeśli Google mówi już o jakichś inwestycjach w innych krajach, to mówi raczej o miliardach, a nie o milionach. Miliard w Finlandii, miliard w Tajlandii, w Nigerii nawet dwa przecinek osiem miliarda. A jeśli spojrzymy na globalne inwestycje związane z sektorem A I, to te pięć milionów dolarów wygląda jak napiwek zostawiony na biznesowym lunchu. Trudno się więc dziwić, że wielki sukces inwestycyjny Google w Polsce został przyjęty z niemałym dystansem. Natomiast poświęciłem się dla Was i obejrzałem tę konferencję od początku do końca i kwota pięciu milionów dolarów od początku nie pasowała mi do niczego, zwłaszcza w kontekście prognozowanego wzrostu P K B, bo mówimy podobno o inwestycji, która ma wygenerować osiem procent wzrostu P K B w ciągu dekady. Czyli co? Wygenerujemy trzysta miliardów złotych z dwudziestu milionów złotych inwestycji? Nawet Google nie potrafi takich rzeczy i na stronie gov kropka p l już widnieje informacja prostująca błędną komunikację i mówiąca o miliardowej inwestycji. Magdalena Dziewguć, dyrektor Google Cloud Polska, potwierdziła, że to był po prostu błąd w przekazie. Powiedziałbym nawet, że fatalny błąd, który przyczynił się do tego, że ta inwestycja została całkowicie wyśmiana. Później również minister finansów dodał stosowny wpis na ten temat na Iksie. Ale chyba wszystko to wydarzyło się nieco za późno. Natomiast według informacji, jakie przesłało biuro prasowe Google, nie była to pomyłka ze strony C E O korporacji, tylko zaledwie jedno z trzech kluczowych ustaleń. I chyba to najmniej istotne, bowiem jak się dowiadujemy, Polski Fundusz Rozwoju, operator chmury krajowej i Google Cloud podpisały list intencyjny o współpracy w zakresie A I. Wspólnie opracują plan rozwoju kluczowych sektorów polskiej gospodarki, cyberbezpieczeństwa, opieki zdrowotnej i energetyki oparty na A I. Google rozszerzy także programy szkoleniowe z zakresu A I dla miliona Polaków, a także Google zainwestuje dodatkowo pięć milionów dolarów za pośrednictwem Google kropka org na dalsze wsparcie lokalnego ekosystemu A I w Polsce. I to o tym trzecim ustaleniu huczy teraz w internecie. Pytanie, czy takiego faux pas nie powinno się naprawdę porządnie sprostować, skoro żyje tym cała Polska? Czy premier lub minister finansów nie powinni w takiej sytuacji wyjść do kamer ponownie i powiedzieć jasno, hej, to była pomyłka, Chodziło o miliardy, a nie miliony? Teraz ta informacja żyje swoim życiem, więc prostujemy to dla Was tak, żebyście wiedzieli dokładnie, o jakie kwoty chodzi. Ale myślę, że wiele osób zostanie na informacji o pięciu milionach, które stały się już memem. Zobaczymy natomiast, czy memem stanie się także zapowiedziany nowy program mieszkaniowy, czy może tym razem okaże się skuteczny. Program Pierwsze Klucze, czyli godny następca kredytu zero procent? W tym tygodniu w końcu rząd odkrywa przed nami rąbek tajemnicy i przedstawia nowy program mieszkaniowy, a w zasadzie jego pierwszą koncepcję o nazwie Klucz do mieszkania. Jak zatem nowa propozycja wypada na tle wcześniejszych rozwiązań? Na pewno niezbyt dobrze dla fliperów i deweloperów. Tym razem nie zarobią na rządowym wsparciu zbyt wiele, a przynajmniej nie w formie bezpośredniego transferu finansowego. Jeden z filarów programu Pierwsze Klucze zakłada bowiem, że dofinansowanie obejmie wyłącznie rynek wtórny.
Wiele osób pewnie najbardziej czeka na ten komponent programu, czyli wsparcie kupna mieszkania na własność. Tak jak powiedziałem, nie będzie to możliwe, jeśli chodzi o rynek pierwotny. W tym przypadku zdecydowaliśmy się wykluczyć możliwość lokalu na rynku pierwotnym, więc deweloperzy zosta-, zostali z niego wyeliminowani, ale to dopiero pierwszy, mówiąc kolokwialnie, bezpiecznik.
Co to oznacza? Mniej więcej tyle, że pieniądze podatników tym razem nie popłyną prosto do kieszeni deweloperów. Mówimy o inwestycjach w istniejącą infrastrukturę, a nie o pompowaniu cen na rynku pierwotnym. Na ten moment w grę wchodzi wyłącznie zakup mieszkania lub domu z rynku wtórnego, działka pod budowę oraz budowa domu metodą gospodarczą. To będzie jeden z tak zwanych bezpieczników w tym programie. A drugi? Drugi to limit cenowy. Maksymalnie dziesięć tysięcy złotych za metr kwadratowy to podstawowa stawka, ale w przypadku pięciu największych i najdroższych miast limit wzrośnie do jedenastu tysięcy złotych za metr. Czy brzmi to dla Was sensownie? Powiedziałbym, że przy dzisiejszych cenach w dużych miastach te limity nie są specjalnie wysokie. Jest jedno ale. Gminy dostaną prawo do ustalania własnych limitów cenowych. I tutaj pojawia się pewne ryzyko. Czy niektóre samorządy nie popłyną z tymi widełkami? Trzeci bezpiecznik dotyczy natomiast fliperów i mieszkań rezerwowanych stricte pod cele handlowe.
Trzeci bezpiecznik to wymóg, by właściciel sprzedający mieszkanie posiadał przynajmniej to mieszkanie pięć lat. Nie ma więc możliwości kupna lokalu od flipera.
To zresztą nie koniec. Z programu skorzystają wyłącznie osoby, które nigdy wcześniej nie miały własnego mieszkania. Do tego wsparcie będzie dostępne tylko dla obywateli Polski oraz pojawią się regulacje dotyczące minimalnego okresu użytkowania samej nieruchomości. Innymi słowy, kupujesz mieszkanie z pomocą państwa, musisz w takim razie faktycznie w nim mieszkać, a nie traktować go jako okazję inwestycyjną. Jak dobrze wiecie, jestem raczej sceptyczny co do wszelkich programów wspierania rynku mieszkaniowego pod kątem popytowym.
Mimo że sam aktywnie inwestuję na rynku nieruchomości i pośrednio na tym zyskuję. Jednak cała ta sytuacja z cenami mieszkań to w dużej mierze efekt wcześniejszych ingerencji rządu, które, jak pokazał czas, były nie do końca przemyślane. Rynek sam by się wyregulował, gdyby mu wreszcie na to pozwolić. Przez ostatnie miesiące nie było żadnego wsparcia, a ceny już zaczęły powoli spadać. Ale patrząc na założenie klucza do mieszkania, muszę przyznać, że wygląda to trochę rozsądniej niż poprzednie pomysły. Przynajmniej na papierze i w obecnej chwili. Natomiast nie mogę oprzeć się wrażeniu, że to kolejny ruch zaraz po tak zwanym przełomowym roku dwa tysiące dwudziestym piątym wykonany pod publiczkę w ramach strategii dziel i rządź, gdzie szukamy społecznego wroga. To znaczy, skoro ludzie nie lubią deweloperów i fliperów, to uderzmy bezpośrednio w ich interes i pokażmy, że od nas te grube ryby ani grosza nie dostaną. Chociaż nie do końca jest to prawda, bo nawet jeśli pomoc państwa będzie dotyczyła wyłącznie rynku wtórnego, to wcale nie jest tak, że nie będzie miała wpływu na rynek pierwotny. Nowe mieszkania zwykle są droższe od rynku wtórnego i rynek będzie dążył do zachowania tej równowagi, również kiedy ceny na rynku wtórnym będą rosły. Do tego jeśli w ten sposób zmusimy deweloperów do porzucenia pomysłu budowania budżetowych mieszkań, bo nie będzie im się to zwyczajnie opłacać, to przerzucą wysiłki na rynek premium. A dla polskiego rynku nieruchomości, w którym wciąż występuje deficyt mieszkań, to też nie będzie najlepsza informacja. Poza tym wciąż zastanawiam się, dlaczego tak ochoczo wspieramy banki, które osiągają rekordowe zyski na absurdalnym oprocentowaniu hipotek. I wydaje się, że każdy już to powoli zaakceptował. Mimo że ten aspekt finansów Polaków nie dotyczy ograniczonej grupy osób, która szuka pierwszego M, tylko wszystkich kredytobiorców. Wszystkich Polaków, którzy przy kredycie o najmniejszym poziomie ryzyka, i to warto zaznaczyć, zabezpieczonym hipoteką domu czy mieszkania płacą osiem czy nawet dziewięć procent rocznie. To jest dopiero nieporozumienie, które kosztuje nas miliardy złotych rocznie z prywatnych kieszeni. Więc jeśli mamy zamiar czepiać się konkretnej grupy społecznej czy konkretnej branży, to warto też w końcu zwrócić uwagę na banki. Warto też zwrócić uwagę na pozostałe filary tego programu. Mianowicie władza planuje wydać dwa i pół miliarda złotych na mieszkalnictwo komunalne i społeczne. Co to oznacza w praktyce? Te pieniądze w założeniu mają pójść na budowę nowych mieszkań i remonty już istniejących. Według planu z tej puli ma powstać osiem tysięcy mieszkań komunalnych i sześć i pół tysiąca mieszkań społecznych. Do tego w przypadku programu społecznego liczba dostępnych mieszkań ma wzrosnąć do czterdziestu tysięcy rocznie do dwa tysiące trzydziestego roku. Niestety do tej pory z tą budową mieszkań na potrzeby komunalne czy społeczne było raczej kiepsko i w zasadzie żaden rząd ostatnich kilkunastu lat nie udowodnił, że potrafi to robić. Tym razem natomiast w realizację mają być zaangażowani tak zwani inwestorzy społeczni, czyli spółdzielnie mieszkaniowe S I M y i tak zwane T B S-y z ograniczoną marżą do dwudziestu pięciu procent przy sprzedaży mieszkań. W całym zapowiedzianym pakiecie znalazło się także miejsce na akademiki. Państwo ma podobno pokryć osiemdziesiąt procent kosztów budowy lub remontu domów studenckich. Do tego dochodzi jeszcze wsparcie dla tak zwanych więźniów czwartego piętra, czyli osób starszych i z niepełnosprawnościami, które mieszkają na wyższych piętrach budynków bez wind. Czyli mamy dostać kompleksowy program mieszkaniowy, który przynajmniej w teorii wydaje się lepiej przemyślany niż te do tej pory. W końcu stawia się na zwiększenie podaży, a nie mocne pompowanie popytu. Pamiętajmy jednak, że to zaledwie konspekt programu i jesteśmy zaraz przed wyborami prezydenckimi, a do ustawy jeszcze długa, długa droga. Rząd zostawił sobie furtkę i zapowiedział jeszcze konsultacje społeczne. Po drodze może się więc jeszcze sporo wydarzyć, zwłaszcza jeśli odpowiednia ekipa wygra wybory prezydenckie i już tak bardzo nie będzie jej zależało na realizacji jakichkolwiek obietnic. I nie to, żeby kiedykolwiek jej zależało. Do tego ciężko powiedzieć, czy można te zapowiedzi traktować poważnie, bo warto przypomnieć, że rok temu byliśmy w tej samej pozycji co teraz. Rząd zapowiadał wtedy wejście w życie kredytu zero procent pod koniec dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, z czego finalnie się wycofano, a teraz dostajemy szkic warunków klucza do mieszkania, który ma wejść pod koniec tego roku. Jak to więc wyjdzie w praktyce i implementacji tych przepisów? I czy sam zamysł tym razem będzie trafiony? Z chęcią dowiem się, jakie jest wasze zdanie na ten temat w komentarzach. Dajcie koniecznie znać. Mówił Damian Olszewski, a to był BizWeek. Zostawcie łapkę w górę, jeśli ten materiał był dla was wartościowy. Warto też subskrybować kanał na dole, aby wiedzieć, dokąd zmierzał pieniądz. Zapraszam też do nadrobienia poprzednich materiałów, w szczególności tego o zapowiedzianym przełomie w polskiej gospodarce, problemach Poczty Polskiej, czy też kontynuacji polityki Zielonego Ładu. Wiernych widzów proszę o hashtag BizWeek w komentarzu i mam nadzieję, że widzimy się za chwilę. Cześć!